Wakacje rozpoczyna 500 000 uczniów z województwa śląskiego. W szkole podstawowej nr 6 w Jaworznie, podobnie jak w innych szkołach, najlepsi uczniowie otrzymali świadectwa z paskiem i nagrody za dobre wyniki w nauce. Przed nimi 2 miesiące wakacji.
Będzie mi brakować moich ich dwóch koleżanek i mojej pani od religii. Poza tym niczego.
Sam jestem nauczycielem, także wymagam jakby od swoich dzieci tylko tyle, żeby ewentualnie były zadowolone ze swojej pracy, nie? Z nauki. Także tutaj oceny są może mało istotne, ale ważne, żeby po prostu były zadowolone z tego, co osiągają, na miarę swoich jakby możliwości w tym momencie.
To szczególne zakończenie roku, bo pierwszy raz od likwidacji gimnazjów mury szkół opuszczają ósmoklasiści.
Oczywiście, że będziemy bardzo tęsknić, zwłaszcza że te klasy były bardzo dobrymi klasami, bardzo zgranymi, zintegrowanymi, ale myślę, że kolejni uczniowie przejmą od nich te najlepsze cechy.
Większość dzieci wkrótce wyjedzie na wakacje z rodzicami, ale wiele z nich skorzysta też ze zorganizowanych form wypoczynku kolonii, obozów, półkolonii.
To do 14 czerwca bieżącego roku organizatorzy mający siedzibę na terenie województwa zgłosili już około 1600 turnusów wypoczynku, w których uczestniczyć będzie prawie 70 tysięcy uczniów.
Ale choć do szkoły już nie chodzą, to nie wszyscy mogą mówić o wakacjach. Tak jest w przypadku maturzystów, którzy czekają na wyniki egzaminów dojrzałości.
Maturzyści poznają 4 lipca i podobnie jak gimnazjaliści i uczniowie z ósmej klasy, również poprzez serwis swój mogą sprawdzić te wyniki wcześniej, niż otrzymają świadectwo w szkole.
W tym roku wakacje rozpoczęły się wcześniej i będą też nieco dłuższe, bo uczniowie do szkoły wrócą dopiero 2 września.
Może się wydawać, że mieszkańcy powoli biorą sprawy w swoje ręce, chociaż w Świętochłowicach nikomu do śmiechu nie jest, bo jak podkreślają, stan trawników w mieście woła o pomstę do nieba.
Jest bardzo zaniedbana. W ogóle nie ma praktycznie utrzymania. Co widać, czuć. Generalnie ład w mieście wymaga bardzo wiele. Praktycznie zaniedbane miasto jest totalnie.
Trawniki są koszone?
Absolutnie. Przypominam sobie jeden skwer chyba z początkiem wiosny, ale to było raz. No jeśli trawa ma w tej chwili pół metra albo i się pokłada, no to znaczy, że już dawno.
Zieleń jest piękna, <laughs> tylko za dużo trawy niekoszonej teraz jest, ale tak jest pięknie.
Czyli jest problem z niekoszonymi trawnikami?
No jak widać.
Bo to, że coś w trawie piszczy, można dostrzec gołym okiem. Świętochłowice toną już nie tylko w długach, zadłużenie sięga bowiem 100 milionów złotych, ale także w wysokiej trawie. I chociaż zdawać by się mogło, że obie sprawy mają niewiele ze sobą wspólnego, to jak pokazuje życie, nic bardziej mylnego.
Trawniki oczywiście są koszone, natomiast są koszone na skalę miejskich możliwości. Budżet, który był zabezpieczony w tym roku, to 2,5 miliona złotych. Z tego 1,5 miliona to jest zaopiekowanie się zielenią miejską w pasach drogowych. Zostaje teoretycznie milion, w praktyce z tego miliona właściwie pokryliśmy w całości zaległe faktury za 2018 rok i budżet, który został, to raptem kilkanaście tysięcy złotych. Niemniej jednak w ramach tych sił i środków, które posiadamy, staramy się na bieżąco kosić te miejsca, które są najbardziej kłopotliwe i newralgiczne dla mieszkańców.
Ponoć trawa jest zawsze bardziej zielona po drugiej stronie płotu, chociaż w leżącym nieopodal Bytomiu problem także występuje. Tam jednak za powód podaje się nie finanse, a majowe opady deszczu i wielkość terenów zielonych. Można by powiedzieć, że dawniej lepiej bywało i trawa lepiej rosła, chociaż z drugiej strony, gdyby niedawne długi, to pewnie i tej trawy by nie było. Od 27 czerwca, używając jednego biletu, będzie można podróżować po górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii różnymi środkami transportu. Tego dnia w punktach sprzedaży pojawi się metrobilet.
Osoby, które do tej pory podróżowały zarówno pociągami Kolei Śląskich, jak i komunikacją miejską Zarządu Transportu Metropolitalnego, musiały kupować dwa osobne bilety. Teraz na tym jednym bilecie będą mogły podróżować pociągami Kolei Śląskich na wybranej trasie lub na całym obszarze Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii oraz korzystać z autobusów, tramwajów, trolejbusów w całej sieci Zarządu Transportu Metropolitalnego.
Metrobilet będzie rozpowszechniony w sieci sprzedaży ZTM liczącej ponad 1000 punktów. Dodatkowo będzie on dostępny na Śląskiej Karcie Usług Publicznych i przez internet. Koncepcja metrobiletu zakłada podział na 6 stref. 5 z nich obejmują poszczególne linie kolejowe do Katowic leżące w granicach Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Szóstą stanowią Katowice. Każdy z biletów zapewnia możliwość korzystania z komunikacji miejskiej. Kupując najtańszy z nich za 119 zł, dodatkowo będzie można przemieszczać się pociągami Kolei Śląskich na terenie Katowic. Droższy za 179 zł zapewni dodatkowo przejazdy kolejami śląskimi na terenie Katowic i jedną z wybranych linii. Kupując bilet za 229 zł możliwe będzie korzystanie ze wszystkich pociągów Kolei Śląskich poruszających się w obrębie Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii.
Od teraz mieszkańcy Rybnika będą mogli skorzystać z wypożyczalni sprzętu rehabilitacyjnego w budynku warsztatów terapii zajęciowej nr 1. Poza trójkołowymi rowerami czy wózkami inwalidzkimi goście będą mogli także nabyć ręcznie wykonane prace podopiecznych Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną.
W jednym pomieszczeniu dwie bardzo fajne inicjatywy. Będzie można przyjść, wypożyczyć sprzęt, jeżeli będzie taka potrzeba, a przy okazji zobaczyć, co mamy do sprzedania. Nasi uczestnicy swoje wyroby prezentują głównie na dwóch kiermaszach w okolicy świąt zawsze. Teraz będzie okazja przez cały rok.
Tu są głównie nasze wyroby, które można kupić oczywiście. Zapraszam <laughs> serdecznie. No i tak to pani widzi, no jest mnóstwo. Jest ceramika, są rękodzieło też jest, no dużo rzeczy.
Ja lubię pracować w każdej pracy. Ja lubię wyszywać.
Zdaniem PCK sprzęt może wypożyczyć każdy, kto będzie go potrzebował.
My nie stawiamy kryteriów, jakie wymogi powinna osoba spełniać. No, regułą jest, że jest to osoba niepełnosprawna.
Jest dowolność wypożyczenia tego sprzętu i to jest bardzo cenne. Sami uczestnicy warsztatów wypożyczają ten sprzęt, przygotowali odpowiednie druki, także mam nadzieję, że będzie to taki trochę samograj, samopomoc w pewnym sensie w ramach WTZ-u.
Wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego i WTZ-owe Centrum Prezentowe oferujące wyroby z gliny, wikliny, witraże, rękodzieło czy okolicznościowe kartki będzie czynne przy ulicy Kościuszki 55A w Rybniku.
Trwają ostatnie przygotowania do wielkiego święta muzyki w Katowicach. Legenda muzyki elektronicznej Kraftwerk czy Aparat i Goose Goose. To tylko niektóre z blisko 70 gwiazd, które zagrają podczas Tauron Nowa Muzyka w Katowicach.
Nie tylko muzyka elektroniczna, bo my prezentujemy od muzyki klasycznej aż po jazz, po drodze hip-hop i oczywiście, tak jak pan wspomniał, szeroko rozumianą muzykę elektroniczną. Także rozpoczynamy już w czwartek koncertem otwarcia w nowej siedzibie NOSPR.
W kolejnych dniach impreza odbywać będzie się w katowickiej Strefie Kultury, a także w Międzynarodowym Centrum Kongresowym i siedzibie NOSPR. Koncerty będą odbywać się na 7 scenach, a impreza potrwa do soboty.
Niecałe 3,5 miliona złotych i 2 miesiące wystarczyły, by w miejscu starego betonowego zbiornika powstało nowe kąpielisko w Rybniku Kamieniu z piaszczystą plażą, wodną roślinnością i rybami. Z obiektu będzie można korzystać już od jutra.
W starej niecce basenu stworzyliśmy staw kąpielowy, więc będzie można korzystać z wydzielonej części, która stanowi kąpielisko i będzie można korzystać wreszcie z wody. Będzie można korzystać z infrastruktury, która jest wokół, czyli ze ścieżek pieszo-rowerowych. Będzie można przyjechać rowerem, będzie można pojeździć na rolkach, na wrotkach, będzie można skorzystać z deskorolki.
Oprócz tego na najmłodszych czekać będzie także przeniesiony ze starego miejsca plac zabaw. Coś dla siebie znajdą tutaj również miłośnicy jazdy na rowerze, którzy będą mogli skorzystać z pump tracków i rowerowego toru przeszkód.
Przywieźliśmy tutaj 130 wanien piasku, czyli tych największych samochodów. Każda taka wanna waży około 25 ton, także mogą sobie Państwo wyobrazić, jaka to jest ogromna ilość. Więc stworzyliśmy tą sztuczną plażę. Będą mogli tutaj sobie na niej leżeć, kąpać się. Mamy już wytyczone, jak Państwo widzą, bojkami kąpielisko. Ratownicy są przygotowani, jutro przychodzą do pracy, także jutro od godziny 9 ratownicy będą na stanowiskach, będzie można korzystać tutaj, pływać. Pogoda się zapowiada podobno cudowna na jutro.
I wszystko wskazuje na to, że kąpielisko pierwszy swój test przejdzie bardzo szybko, bo w czasie długiego weekendu może okazać się prawdziwym ratunkiem przed zapowiadanymi upałami.